Środa, 30 sierpnia, Krzysztof Domagała, zapraszam na sport. Piłkarz Radomiaka Radom dostał powołanie do reprezentacji narodowej. Lisandro Semedo zagra w eliminacjach Pucharu Narodów Afryki. Lisandro Semedo jest jedną z wiodących postaci Radomiaka Radom w tym sezonie PKO Ekstraklasy. 27-letni napastnik we wszystkich meczach bieżącej kampanii wychodził w podstawowym składzie, a na swoim koncie zapisał bramkę w meczu z Pogonią Szczecin i asystę w starciu z Wartą Poznań. Jego dobra gra w Radomiu została zauważona przez selekcjonera Republiki Zielonego Przylądka. Szkoleniowiec reprezentacji narodowej powołał Semedo na wrześniowy mecz eliminacji Pucharu Narodów Afryki. W niedzielę 10 września Republika Zielonego Przylądka zmierzy się z reprezentacją Togo. Dla obu ekip będzie to ostatni mecz w tych kwalifikacjach. Wyspiarze już wcześniej zapewnili sobie awans do przyszłorocznych finałów, które w styczniu zostaną rozegrane w Wybrzeżu Kości Słoniowej. Jak dotychczas Lisandro Semedo rozegrał w reprezentacji narodowej 16 spotkań, w których zdobył dwie bramki. Koszykarze HydroTrucku przegrali drugie spotkanie kontrolne w tym okresie przygotowawczym. Przygotowania radomskich koszykarzy do startu nowego sezonu nabierają tempa. We wtorek wieczorem HydroTruck Radom rozegrał drugi mecz kontrolny. Tym razem ich rywalem była ekstraklasowa drużyna Sokoła Łańcut. Mecz na trudnym terenie od samego początku nie układał się po myśli radomian. Gospodarze szybko wyszli na prowadzenie i pewnie kontrolowali przebieg tego widowiska. Ostatecznie Sokół pokonał HydroTruck 75-56. W radomskich szeregach najskuteczniejszym zawodnikiem ponownie był Darren Williams. Amerykanin zapisał na swoim koncie 19 punktów. Dla HydroTrucku była to druga porażka w drugim sparingu w tym okresie przygotowawczym. Teraz przed radomską drużyną udział w turnieju towarzyskim w Krośnie. W ten weekend radomianie zmierzą się tam z Miastem Szkła i GKS-em Tychy. To już wszystkie wiadomości, które przygotowaliśmy na dziś. Teraz zapraszam na prognozę pogody i do zobaczenia jutro.